Doberek. Dzisiaj przy pokazywaniu kart towarzyszy mi mój kotek Filemon. Nie chce odejść. Widocznie karty I Chingu go bardzo interesują. Dzisiaj właśnie chciałam pokazać karty chińskiego I Chingu. Autorem i wydawcą jest Klaus Holzinka. Piluś, no nie rozkładaj się aż tak. <laughs> Karty mają dość ciekawe rysuneczki. Tak wyglądają koszulki. Tu muszę trochę walczyć o miejsce z kotem. Klaus Holzinka jest długoletnim autorem rysunków, grafik do książek science fiction i książek fantasy. Jest autorem również kilku książek ezoterycznych i autorem nie tylko tych kart, ale jeszcze ma na swoim koncie jakieś inne karty. Karty są ponumerowane. Tu numerki są w tych czerwonych prostokącikach. Do kart można ściągnąć w PDF-ie opis. Dość szczegółowy, bardzo ładnie jest w języku angielskim. Nie sprawdzałam, czy można kupić w języku polskim tą talię, no ale ja i tak tylko w większości korzystam w języku angielskim. I już przechodzimy do oglądania kart. Tak jak sam autor pisze, karty są namalowane akwarelą w stylu japońskim i są pisane, tu jest też trochę pisma, dość ładnie to wygląda od strony graficznej.
I rzeczywiście jest to sporym ułatwieniem, jeśli chodzi o I Ching. Rzucanie czy to patyczkami, czy monetami jest to dość pracochłonne. Natomiast tutaj mamy gotowe symbole i łatwość w odczycie. I tak oto prezentują się karty I Chingu. Tak jak sugeruje autor, można z nimi medytować, można używać ich do odpowiedzi na pytania, z tym, że tak jak w I Chingu odpowiedź tak lub nie, no tutaj nie jest brana pod uwagę. Tu jest przebieg, jakaś akcja, jeśli chodzi o I Ching. Więc to, czy Wam się spodobały, do Waszej opinii zostawiam. Ja dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam na kolejny mój filmik.